Just looking for another you. Looking for another you. Just looking for another you. Looking for another, looking for another you. Looking for another you. Just looking for another you. Another, another you. Just looking for another, looking for another, looking for another you. I don't know any other way to show it's not getting any better. I think we both know that there's something wrong. We keep holding on to the best days. Best days, yeah. Not saying, I'm not
Kochani, poniedziałkowy
just looking for another
live na Facebooku. W drugie święto Wielkiej Nocy 2022. Jeszcze nigdy tu tak nie było. DJ KayDee, DJ Rajmondo D, DJ Christof, DJ Master. Tak właśnie, kochani, dzisiaj tu było. To wszystko, kochani, tylko i wyłącznie ze specjalnym pozdrowieniem dla was wszystkich, którzy oglądacie nas tutaj. Dla was wszystkich, którzy obecni są na naszych live'ach, na naszych live transmisjach facebookowych. DJ KayDee, DJ Rajmondo D.
DJ Christoph, DJ Master i oczywiście DJ KayDee. Miał być również obecny WLNK. Niestety choroba złożyła go w łóżeczku i nie mógł do nas dotrzeć. Ale miejmy nadzieję, że przy następnej okazji pojawi się tutaj u nas w naszym gronie i zaprezentuje swoje umiejętności. Dobra, kochani, ponieważ była godzina 12:00. Krótko mówiąc, mamy za sobą kilka dobrych godzin odpowiedniej imprezy, odpowiedniej muzyki. Ja chciałbym z tego miejsca podziękować wszystkim tych, którzy obecnie tutaj wystąpili, zagrali dzisiaj na tym live'ie. Dziękuję gorąco i serdecznie Krzysztofowi za to, że dojechał. Dziękuję gorąco i serdecznie Koliemu D. Ukłony w twoją stronę. Dziękuję Masterowi, bo widzę, że niezadowolony, ale było dobrze, naprawdę, uwierz mi. Było dobrze. Zagrałeś ostatni, następnym razem zrobimy odwrotnie. Zrobimy line-upa takiego, że ty zagrasz przed nami i będzie dobrze. Dziękuję serdecznie mojemu synowi, czyli Rajmondo D, za to, że też pociągnął. Z mojej strony, kochani, mogę tylko powiedzieć. Zapraszam na następne live'y.
A na pewno postaramy się, żeby było dobrze. A teraz, kochani, mam taki eksperyment, taką prośbę do was. Ja wiem, że jest późno, jest 12 w nocy. Zapraszam, kochani, jeszcze na najbliższe pół godziny. Zagramy w dobrym, starym stylu. Zagramy tak, jak kiedyś się grało, tak jak wszyscy lubią, ci starsi, nie ci młodsi, tylko ci starsi. DJ KayDee, DJ Rajmondo D, live, Facebook, kochani, takie imprezy. Tylko tutaj, tylko w tym miejscu. Tak, kochani, robimy. Jeszcze dobre 15, 20, 30 minut na pożegnanie dzisiejszej nocy, na oficjalne dobranoc. Przez najbliższe 15 minut DJ KayDee przed wami.
Kochani, jak się backstage bawi, to jest dobrze. Przez najbliższe 15-20 minut. Ze specjalnym pozdrowieniem i na życzenie dla Rajmondo D, dla kolego D i dla Mastera. Za to, że przybyli, za to, że byli z nami. Nie mam czatu, ale trudno.
The first cut on this record. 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 The first cut on this record.
Na pożegnanie dzisiejszej nocy, kochani. Na dobranoc. Ja już żegnam się z wami. Jeszcze się odezwę, ale na pewno dla was wszystkich.
The first cut on this record. The first cut on this record. The first cut on this record has been cross-format booking for airplay success. Airplay, airplay, airplay. The first cut on this record. The first cut on this record. The first cut on this record has been cross-format booking for airplay success.
Dobra, kochani, teraz już tak naprawdę na poważnie, na pożegnanie dzisiejszej nocy. Dla wszystkich tych, którzy byli obecni. Dziękuję wam bardzo za obecność, dziękuję za to, że byliście na tym live'ie. Żegnam się z wami i oczywiście zapraszam na kolejne. Specjalnie dla Mastera, dla Kolego D, oni jeszcze obecni, jadą na live'ie. Nie macie okazji tego zobaczyć, ale ja widzę. Dla Rajmondo D, dla mojego syna, dla Koliego D, dla przyjaciela obecnego, dla Mastera, który jeździ taksówką. Jak potrzebujecie, to dowiezie was w wskazane miejsce. Także, kochani, dobrze było. Dziękuję gorąco i serdecznie za to, że byliście obecni. Za to, że zaszczyciliście nas swoją obecnością.
Airplay success.
Z podziękowaniem, kochani. Dla Kolego D, dla Krzysztofa, który już niestety musiał się z nami pożegnać i pojechał. Macie, kochani, czwórka jest. Brakuje Krzysztofa, kochani, ale niestety on musiał pojechać. Ja dziękuję wam bardzo, kochani, za obecność, za to, że byliście. Od prawej DJ Master, DJ KayDee, DJ KayDee i oczywiście najmłodszy wśród uczestników DJ Rajmondo D. Dziękuję, kochani, za obecność, dziękuję za to, że byliście. Taki, kochani, poniedziałek rzadko kiedy się zdarza, rzadko kiedy jest do zobaczenia na Facebooku. Ja tutaj ode mnie składam serdeczne podziękowania za to, że dotarli do nas. Koli napisał i mówi tak, nie przyjadę. Ja mówię, jak nie przyjedziesz, to się nie znamy. Dziękuję gorąco i serdecznie, kochani, za to, że dotarli, za to, że byli z nami. I dziękuję wam wszystkim za to, że byliście obecni. Za to, że wysłuchaliście. Poniedziałkowy, wielkanocny, dyngusowy live mix na Facebooku. I właśnie dlatego, kochani, już całkiem na zakończenie, specjalnie z ukłonem w waszą stronę, z podziękowaniem ode mnie dla tych wszystkich, którzy jeszcze wytrwali do końca. Dziękuję, kłaniam się gorąco i zapraszam na następny facebookowy live mix.